Siemanko, ja jestem Pani Marchewka, a to jest pierwszy odcinek na moim kanale z Survival. E, dzisiaj będziemy...
Z survivalu. Błąd ortograficzno-wymówniczy.
Tak, i dzisiaj ze mną jest y, mój pomocnik Kuba, przywitaj się.
Hello.
Tak, y, i oczywiście będziemy grać sobie na modach, żeby było ciekawiej.
Aha, jeszcze jedna informacja. mister Blaze P zrobił intro dla pani Marchewki.
Tak.
Pracował nad nim pięć minut.
Tak. Ehe, ale to nieważne.
No, no, nieważne.
Dobra, nieważne. I więc myślę, że już możemy zacząć. Jeżeli chcecie sobie zobaczyć mody, to tutaj właśnie są te wszystkie mody. E,
To są te wszystkie mody, które nie wszystkie działają.
tak, dobra. E, a głównie to e, mam parę tam modów, one działają.
Awokado.
Ojejku, nazwa świata, nazwa świata.
Nie marchewkowy survival? Może? Marchewkowy survival. <laughs>
Marchewkowy survival, przetrwaj.
To jest więcej opcji w sumie. Tutaj, tutaj idzie. Ja tutaj wpiszę swój tajny kod. Dobra.
Bardzo <laughs> fajny kod, dobrze, to włączone, to włączone. E, bonusowa skrzynka wyłączona, stwórz nowy świat. Miejmy nadzieję, że to się nie będzie długo tworzyło, nowy świat.
Jej! Będzie długo, bo jest mod na biomy.
Ja się za ten czas napiję.
Legolas zastrzeli muchę z odległości dwóch kilometrów, a ja z dwóch milimetrów.
Tak.
Żadna różnica.
E, I właśnie głównie w tych y, modach właśnie jest też właśnie mod na więcej mod na więcej y,
Biomes of plenty. Biomes of plenty!
na więcej biomów.
No teraz się wysłowiła. A, dobra,
<laughs> Dobra, nieważne. Myślę, że wrócę do was, jak już nam się załaduje ten świat.
dobra.
Okej, jesteśmy już z powrotem. Właśnie jesteśmy nie w nowym biomie. Ym, właśnie nam się troszkę zacina. Dobrze, już musimy jakoś stąd zejść. Mamy Optifine'a na szczęście. Świnki w ogóle.
A jednak jest biom na... No, jest mod na nowe biomy, bo tam była jakaś coś.
Gdzie?
Przybliż tam, taki fajna i przeszukaj tak po dole.
Są jakieś nowe kwiatki chyba.
No gdzieś przy drzewach były. Ja nie wiem.
Ła! O, dobrze, mieliśmy szczęście.
No, a co by było, jakby tak This is Sparta zrobiło? O, widzisz? O! Nowe coś.
O takie, o takie coś, nie?
No, to jest biomy super. Czyli mod działa.
A to co to jest?
Klik, walnij. A może w prawym spróbuj, może to jest jakieś jedzenie?
Nie, prawie nie działa.
Teraz dupczy.
Nie, nie będę tylko rozpocząć. Może to się da nożyczkami na przykład.
Może.
Dobra, nieważne.
Pierwsze rąbanie drewna.
Tak.
To jest Steve.
Tak, taki trochę dziwny. Właśnie może sobie zmienimy tekstur pack na odcinek. Jakie tu my, my tu mamy? Taka. Taka weźmiemy sobie, tutaj się nam musi załadować.
Chyba zrobi domek z patyczków. Z wykołaczek, sorry. Taki domek z wykołaczek, wyobraź sobie. Fightful na tym komputerze tylko działa w wersji jeden osiem.
Co? A, to...
No. This is Sparta, this is Sparta.
Tak, tutaj musimy sobie chwilkę poczekać. O, dobrze, już jest. Już mamy nowy. Coś nam troszeczkę zacina. I tak lepiej.
Chwilę, weź wyrzuć coś. Chcę coś zobaczyć.
Ale nie mogę wyrzucić.
U. A, myślałem, że przypadkiem mam tego moda, że to inaczej wygląda.
Czy jak?
Że jak wrzucisz, to wygląda jak... No po prostu płasko.
A, to tak jak ten. Ten.
Tak, jak na dole Caster World. Które chce się pobrać, ale niestety strona jest niedostępna.
Ty też. Pierwszy mieczek. To najważniejsza rzecz. I idziemy zabijać owieczki. Tak właśnie mamy też e, ten mod, gdzie nam pokazuje tutaj e, ile ma H P dany, dane zwierzę czy potwór.
Mhm, jeszcze jest jedno.
Świneczka.
Ja ci powiem wam jedną rzecz co do tej serii. Może będzie na niej więcej modów.
Tak, może jeżeli nam się uda, to będzie więcej modów, chociaż no nie wiemy, to musimy chwilkę poczekać, ponieważ...
A jakby, a jakby się udało zrobić taką paczkę modów z dwudziestoma modami, to może byśmy dali wam...
Właśnie.
No, po prostu byśmy dali wam do pobrania.
Mhm. Też na razie nie mamy paczek modów. <clears throat> Jeżeli mojemu asystentowi by się udało zrobić, ponieważ wszystkie tutaj filmiki, wszystko to, to montuje oczywiście mój asystent, ponieważ ja nie umiem, ale oczywiście za moimi tam...
Jestem twoim podwładnym.
Tak.
To mnie akurat zawstydziło.
<laughs> Więc mamy...
Może recenzję mikrofon? Tam były chyba truskawki.
Gdzie? Truskawki.
Zobacz.
Trusk... Truskawki!
Weź, weź na to najedź.
Berry.
Berry, to chyba, tak, to chyba truskawki.
To moje ulubione jedzenie! Uwielbiam, znaczy mój ulubiony owoc, tak naprawdę. Mój ulubiony owoc w rzeczywistości.
Zjedz jedną.
Nie, to mi daje jedzenie. A, mało.
Ło, malutko.
No, ale zawsze coś.
Ale farmę.
A to co to jest? Nie, co to?
Gówno.
Zrobimy sobie z tego farmę. A to co to jest?
O.
To jest...
Weź na to najedź.
dziwne.
No nie wiem, to może być chyba do ozdoby jakiegoś domku. <clears throat>
Dobra.
Dobra, zapoznajemy się tutaj z tym modem.
Z terenami troszkę, tak? Tylko jeszcze gdzie jest mój crafting? <laughs> O, to jest pytanie.
Właśnie miałem przypomnieć. Dobra.
Dobra, mamy crafting.
Zrób se ten, siekierkę.
Mhm.
Kilo.
I to za chwilkę zrobimy. Najpierw sobie porąbiemy. Niestety nie mamy właśnie Tripicatora, ponieważ nie chce nam działać. Co jest bardzo przykre dla mnie.
Mhm. Jak to, to ja jeszcze mogę zobaczyć jakiś poradnik, czy to działa.
Tak właśnie. Mój, mój pomocnik się kieruje y, najwięcej właśnie tymi.
Nie, niektórymi. Czasami to ja sam nie wiem.
No ale czasami.
Mhm.
A tak to to się kieruje właśnie poradnikami.
Chyba wiem, z jakiej strony pobrać mody.
Ale ja nawet jak z poradnikiem to nie umiem, a tak, no. Ja jestem tutaj nie, um, nie znam się na komputerach, nie tego.
Czyli jestem ulepszaczem. Jestem ulepszaczem Oli filmików.
Mhm. Tak, wszystkie filmiki ty montujesz.
Eee, siekierę wyrzuciłaś. Siekiera, motyka, coś tam, coś tam dalej, tekstu nie pamiętam.
Właśnie jak pewnie zauważyliście, yy, właśnie jak już mówił yy, mój pomocnik, yy, nowe intro. Mam nadzieję, że tym razem się zapisze, ponieważ przedtem nie chciały się w ogóle zapisać te intra i dlatego...
Dlatego były zawsze inne.
No właśnie, mam nadzieję, że ten się zapisze i będzie do innych odcinków, już ponieważ myślę, że on, mi naj, że on mojemu pomocnikowi najlepiej wyszedł. Yy. Nie wiem, nie wiem, dobra, mamy. Myślę, że mi wystarczy tyle drewienka. Yy, później sobie pozbieram.
No, to status zbierz.
Po co? Na razie nie. Dobra, więc idziemy zwiedzać, ponieważ ja tutaj nie, nie za bardzo się znam na tym modzie. Tutaj jeszcze nie tego. Idziemy sobie właśnie, chciałam pozwiedzać yy, właśnie te nowe biomy i w ogóle. Yy, no właśnie, jeżeli znajdą się, jeżeli jakieś nowe owocki czy coś takiego.
Jeżeli się znajdą. Ale to jest... Ej, <clears throat> to jest jakieś jezioro, czy taka rzeka?
Co? Chyba bardziej rzeka. Kłamarnica.
Serio? To był skalmar.
Patrz.
To był skalmar. Nie. E? To jest kwiat, czy coś z tego mówię?
Nie wiem. Ale który oto coś?
No, bo jakoś tego nic nie przypominam.
Właśnie ja też sobie go dobrze.
Aż jeżeli...
Nie wiem, co to jest.
Aha, daję to z moda, z moda, z modyfikacji to jest.
Dobra, nieważne. Lecimy dalej zwiedzać świat.
Jeszcze spróbuję ten, grać do tego Minecrafta Rei's Minimap. Czyli daję mapkę...
Aha, no wiem, wiem. Też by się przydało. I by się przydało...
Waypointy.
Właśnie.
Waypoint.
To by się przydało najbardziej chyba.
Tyle owiec! Jakbyśmy grali na jeden osiem, to po prostu byśmy mieli tyle jedzenia, kurde, bo jest baranina!
Tak. Tak na jeden osiem, ale niestety nie gramy na jeden osiem, tylko na jeden siedem dwa, jakby ktoś chciał wiedzieć.
Wilczki!
Mm, nie chcę stąd iść, osiedlimy się. Znaczy, właśnie jak wygra...
Nie bij, nie bij wilka!
No nie, nie chciałam bić wilka, właśnie ostrożnie to robię. Dobra.
Ostrożnie to robisz, bijąc wszędzie, gdzie popadnie.
Nieprawda. Y, I...
Uważaj, uważaj. Coś. Jeżeli padniesz jednego, to cała brygada przyjdzie.
Wiem. Dlatego robię to ostrożnie.
No ale ta świnia się upiera.
Kwiatuszki! Jakie ładne kwiatuszki.
Flower.
Koniki. Tak, chciałabym się tutaj osiedlić, ale...
Baby konik. Skóra.
Krów.
Mandzio. No jest drzewo, masz chyba wszystko co potrzeba.
No, chciałabym się tutaj osiedlić, ale no właśnie jak y, mój, y, mój y, pomocnik y, właśnie wgra mi, jakby mi wgrał y, y, mo, matko, ile tu owiec? To jest jakaś... Y,
O te terrorystki, ona uciekaj stąd!
skorzystamy z tego i sobie pozabijamy więcej tych owieczek. No z głodu na pewno tutaj nie umrzemy, ponieważ tutaj są po prostu... Tutaj są y, super, y, jakby to nazwać, super, jak to się nazywa? Nie pamiętam.
No.
Nie, super miejsce, tak nazwę to, chociaż coś innego chciałam powiedzieć, ale super miejsce yy, na dom. Kurczę, cały czas mi biega w matko, jest łowiec jest. Jak super miejsce na dom, oczywiście na pewno zrobimy sobie tutaj jakieś yy,
A ty będziesz miała dywanik w domu ekskluzywny.
no <laughs> właśnie. I, yy, i jeszcze żółty dywanik. Tak, o i kurki są.
E ty, jedz, jedz! Jedz co nieco.
Mm, o.
Truskawki z
No wiem, bo chciałam farmę zrobić z nich. Mogłam zrobić piecyk, no ale dobra, mniejsza. Jak mój właśnie y, pomocnik wgra tego <clears throat> moda. W ogóle ładny chmury. Y, I okrągłe słońce. Jak mój y, pomocnik wgra moda na te, co jest, y, co się zaznacza te waypointy.
Ej, kliknij tamto. O, poczekaj, poczekaj.
Co?
Weź się obróć. O, na tamto.
Waypointy.
O tamto, takiej... O.
To? To jest normalna trawa.
To mamy? Weź sprawdź w ekwipunku.
Gdzie tu?
No, no dobra, jest wszystko. Myślę, że tam coś innego znowu.
Yy, yy, I jeżeli mój yy, właśnie na te waypointy, to oczywiście zrobimy sobie parę was oczywiście. Yy, tylko nie chciałabym zgubić tego miejsca. Chciałabym też poz-, pozwiedzać trochę świat. To jest taki w ogóle bardzo ładne tutaj okolice są. O, tam jakieś nowe rzeczy, więc tam pójdziemy, bo myślę, że tam się nie zgubi. W sumie to możemy pójść tylko tutaj, bo tutaj są już właśnie.
Tam jest dużo kwiatów z normalnego.
Ojej, wyrzuciłam mój mieczyk. Kurde, już sobie będzie robić noc.
E, na jakim to jest poziomie trudności? Chyba na normalnym.
Poczekajcie, poczekajcie. Tak, normalne, to dobrze. Nie oszukuję.
Jednak mod na więcej zwierząt nam nie zadziałał.
Tak, bardzo chciałam go, ale niestety nam nie zadziałał.
To jest normalnego. Czosnek!
Ciekawe, czy, ciekawe, ciekawe, czy to mogę jeść.
Czosnek! Nie. Możesz to stawiać.
Nie, nie mogę. Dobra, myślę, że będziemy się wracać już do domu.
Ale lagi!
Ojku, lagi się zrobiły.
Ile zobaczymy, ile mamy F P S-ów.
Już. Dobra.
E, Okej, mało, po piętnaście.
Dobra, nieważne. My wracamy do naszej siedziby. Ym, tak, bardzo ładnie, bardzo mi się podoba to niebo. Nie wiem jak wam.
Tylko szykuj się na moby.
Tak, właśnie szykuję się do moby i myślę, że jak tchórz zakopiemy się pod ziemią.
A może byś robiła prezentację modyfikacji?
Też mogę zrobić, ale na razie nie. Mm, coś filmik, jakiś coś, coś. Dobra, więc myślę, jak tchu-, że z, jak tchórz zakopiemy się pod ziemią, ponieważ ja tutaj się boję, że gdzieś zginiemy. Coś. Myślałem, że to też bardzo ładnie. I jak tchórz się zakopiemy po prostu pod ziemią. Tutaj sobie musimy w ogóle to też musimy sobie zabrać trochę kamienia, więc to będzie super okazja, żeby sobie właśnie, tak wiem, kopię mieczem. Jestem głupi. I gdzie na tej ziemi to może być? Może czymś innym będę jednak kopać.
Jak ci się miecz skończy?
Aha. O, nareszcie. Teraz naprawdę, dopiero teraz. Naprawdę! Jeden klocek. Tyle. Dobra, ziemia. Tyle. Musiałam się wkopać, żeby dojść do jednego klocka. Dobra. Jak już mówiłam, jak tchórz się tutaj zakopiemy. O, taką dziurkę zostawimy, żebyśmy wiedzieli, kiedy będzie dzień.
A ile będzie trwał odcinek?
Około pięt-, nie no, około dwudziestu do dwudziestu pięciu minut, najwięcej pół godziny.
O, to wiesz, jak to będzie się powoli wysyłało.
Ech, tak, ale to nieważne. Ważne, żeby był odcinek. Jeszcze mi się intro zapisało. Eee, mam jeden patyk, sobie dorobimy ich troszkę tutaj.
Jeszcze by się przydał y, taki mm, mod, że tutaj mam pokazane, co oznacza, co, co się z czego też zrobi. Też by się przydał taki...
No to chyba wiem.
Też by się przydał taki mod. Mhm. A mamy moda na więcej brył?
Nie wiem.
Szkoda. Też by się przydał.
Ola.
Co?
Zobacz. Zobacz, jaką ja mam szyję. No, piętnaście centymetrów to jest linijka.
Super. Gosek by tu. Daj, ja sobie zmierzę, tylko że mierzysz gdzieś odtąd.
A tutaj się zaczyna szyja.
Tu?
Nie wiem. Gdzieś w okolicach dwunastu.
Więc spoczko. Yy,
Może około dwudziestu będzie szybciej.
tak, gdzieś tak koło dwudziestu, więc niedługo będziemy kończyć ten odcinek niestety. W sumie to czemu ja czekam, aż nadejdzie ranek, jak mamy, możemy sobie zrobić łóżeczko? Troszkę tego nie rozumiem, to sama siebie nie rozumiem, no ale dobra. Uznajmy, że tego nie było. To...
Wielki burak. Lata, lata.
No, postaramy się na następny odcinek, żebyśmy już...
Żeby było więcej modu, żeby było więcej wszystkiego.
Tak, żeby właśnie, żeby już był też mod na tutaj, co nam pokazuje to, żeby był już mod właśnie na waypointy, ponieważ chciałabym już w następnym odcinku zwiedzać świat. Na razie tutaj jeszcze zostaniemy sobie. Będzie tutaj nasza taka siedziba na razie, ponieważ nie mamy i tak gdzie na razie iść.
Tajemny pokój pod ziemią.
Nie mamy mieczyka, może go zrobię lepiej. Jakby się pojawiły jakieś moby.
Może kamienny?
O, a myślisz, że co ja robię?
Gówniany. O właśnie, może kupa mod. Blok kupy jest niezniszczony.
Super, fajnie mi to wiedzieć. Nie musiałeś tego mówić. Uf.
Co Enzi przedstawiał? Koń.
Koń, ale ładny jest, nie chcę go zabrać jednak. Bo szukamy sobie tutaj jakichś nowych rzeczy jeszcze w tym odcinku. Chciałabym tutaj właśnie pozwiedzać. Mam nadzieję, że... Ała! Co mnie bije?
Wiedźma!
Co? A!
Uciekaj! Odwróć się!
Pięć! Gdzie jest ta wiedźma? Nie widzę jej.
To za terrorystka, uciekaj!
Głupia wiedźma. Prawie by nas zabiła. Dobra.
Może to jakaś roślina?
No możliwe. Ojejku, rzuciłam mieczek. Gdzie jest, gdzie jest nasza dziura?
Dobra, zjedz sobie może.
Gdzie jest nasza dziura?
Czy ktoś wie, gdzie jest nasza dziura? Wiedziałam, że się zgubię. To wiedziałam. Eee, nie lubię się gubić. Gdzie jest nasza dziura?
Tam. Po lewej, lewo.
O, jest dobrze, dziękuję. Dziękuję.
No może byś tak Skywarsy nagrał.
Tak, może nagram Skywars, ponieważ właśnie
Say what?
bardzo przepraszam za tak długie nagrywanie odcinka. To było moje łóżeczko. Dobra, idziemy, nie ma się co smucić. Mam nadzieję, że tu więcej creeperków nie będzie. Mamy taką piękną dziurę w ziemi. Super. Więc musimy sobie zrobić kolejną. Na szczęście mamy jeszcze trzy wełny, więc...
Nie rób może dziury. Ja ci pokażę, co można zrobić.
O, wiem, zrobię taką super, wiem. Wiem, zrobię sobie domek z ziemi.
Ziemiankę.
No właśnie chciałam to zrobić. Kupę zrobimy. Zrobimy taką...
Zrobimy dzisiaj kupę. Chodź, zrobimy to.
Będzie duży przynajmniej ten dom. Nie, jakiś miecz P.
No jeszcze robić kupę.
No.
Już powiedziałam, będzie z kupy.
Mhm. Niestety tak.
Właśnie mała masz moda na kupę.
Niestety. Dobra, nie będziemy takiego moda. W mojej kupie nie będzie okien. Może trochę za duży ten domek. Dobra, gdzieś musimy żyć, tak? Niech będą jedne drzwi i tak to ma być brzydki domek. Bo to z kupy. Przydałoby się więcej ziemi.
Dobra, dwadzieścia minut jest. Skończymy chyba budować i kończymy.
Tak, skończymy tylko ten domek. Myślę, że będziemy kończyć ten odcinek, bo i tak się będzie długo przesyłał, więc... Więc niestety...
No to ja sobie idę coś obejrzeć.
Tak, i za chwilkę umrzemy tutaj. Mi pomogcie oglądać jakieś filmiki. Za chwilę nas czeka montowanie tego odcinka.
Praktycznie nie trzeba wymontować.
Czemu?
To nie trzeba.
No dobrze, nieważne. Mm.
Ukryte megamiksy! Ever Mariana i widzów, polecam.
Właśnie, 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 gdzie jest jakaś ziemia? Przydałoby się też craftinga zrobić sobie już. Dobrze, mam trochę drewna to.
Jej, mamy crafting. Sobie od razu łóżeczko zrobimy. Oczywiście to nie koniec budowy. Nie zostawię tego tak. Jeszcze tutaj troszkę e, sobie zrobimy piecyk, ponieważ muszę sobie przepie- e, upiec... E, musimy sobie upiec jedzonko, ponieważ za chwilkę umrzemy z głodu. Zrobimy jeszcze troszkę drewienka, żebyśmy mieli czym przepalać. No i wyrzuciłam. Dobra, to niech się przepala. My idziemy, jeszcze sobie zrobimy tylko łopatę i idziemy pozbierać sobie trochę ziemi. W sumie to może wrócę do was, jak myślę, że y, już będziemy mieli wystarczająco ziemi. No to wracam do was za Okej, myślę, że nasz domek już jest zrobiony. <clears throat> Wygląda on tak.
Epicko!
Tak, to będzie taka nasza malutka baza jakby na razie. Na ten czas, jeżeli już będziemy mieli więcej modów właśnie na te waypointy, to wtedy właśnie pójdziemy pozwiedzać świat. Na razie będziemy mieszkać w takim, szczerze mówiąc, gównie. E, piękny. Tak, w środku on się prezentuje tak. No, w sumie nie muszę wam pokazać, bo już widzieliście tutaj, tylko sobie zrobiłam tak, właśnie tutaj jeszcze mięsko sobie przybierzem. Tak, więc nasz domek wygląda pięknie. Jestem z niego dumna. Zajęło, robota niego mi zajęła z pięć minut. Tak, to bardzo długi czas. Już się będzie nam zbliżać noc, więc no jeszcze nie, ale gdzie jest słońce? Zgubiłam słońce! O, więc można powiedzieć, że właśnie przeżyliśmy dwa dni. W sumie to ja przeżyłam, ponieważ wy mieliście cięcie. No ale to nieważne. Tak, jeszcze by się przydało zrobić jakieś pochodnie. Więc zróbmy sobie pochodnie. I myślę, że yy, to by było już na tyle w tym odcinku. Kończymy ten piękny odcinek z mięskiem w ręce. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie ten odcinek. Mamy trawę.
Subskrybować odcinek.
Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie ten odcinek. Jeżeli chcecie więcej, piszcie w komentarzach. I mam trawę w domu. I myślę, że to było już na tyle.